Ona jest. Stare imię admini.
Przypnij. O.
Kiedy zaczynasz live'a?
Już. Nie, czekaj, tylko muszę usunąć.
Powiedz kiedy.
No teraz. Czekaj. Nie, nie Windows, tylko Control X. Kurde! Dobra, zrobię po prostu tak. Dobre połączenie. Stan, usta. Statystyki. No dobra, jest git. Chyba powinno być widać. I ty to tak, ty to tak. Ładnie, ładnie. Tylko trzeba spa... Ja... Gadaj. Nie, dobrze, jest git, bo widać. Ile procent ma mój tablet? I ty, jest naładowany fulla, no to czemu był y, wyłączony, skoro ja używałem go? Mm, tak. Minecraft, dwukropek li. Lig, ty, light. Coś ty tu zrobił?
Nic to nie ma. O czym ty mówisz, jak nic to nie ma?
Nie wiem, wydawało mi się, jak coś, to ja postawiam światła, wiesz jakie, te niewidzialne. Wiesz.
Ej, ale oni mogą niszczyć spawna.
No a tak, ale to wiesz, że przecież mogę im jakby dać im kika i bana.
No powiem. Ty zacząłeś live'a.
No tak. Kurde. Jezu. Ale się tu gównianie robi. I tak szczerze, jak się nie ma uprawnień, to chyba nie można ten siekierką robić. Tak, nie można. Znaczy, no niby możesz zaznaczyć, ale...
Ale nie możesz komend.
Tak, bo nie masz uprawnień.
Ja mam dobry pomysł.
Ej, patrz! Ej, pa... Co to jest niby za różnica? Coś ci pokażę, patrz. Widzisz to? Te? I to są drzwi, nie? Jakby... No. Jakby okej. Zrobisz?
Co zrobisz? Zobacz.
Jak tylko mi się uda.
Ej, ja coś muszę zrobić. Stąd. Nie, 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 nie.
Ej, ej.
No.
Jak się postawiało? Ej, bo ja chcę postawić tutaj tego. Jak to się nazywało?
A nie wiem, o co chodzi. Jaki jest plot? Nie plot. Co to jest? Fence?
O, ej, czekaj, jak to się nazywało?
Tak, fence.
Jak to się nazywa? Mm. Mm, Takie się na...
Tylko to nie jest akacja, tylko to jest
Y, to takie krzyżyki z kółkiem.
krzyżyki z kółkiem?
No wiecie, nie mogą nic robić.
Kurde. Yy, yy, ten. Wiem co. To jest...
Bo już zapomniałem.
To jest... Nie Command Block, to jest...
No co jest?
Czekaj, jak to się nazywa? Blo, blok, to jest blok, czekaj. Ej, nie pamiętam już, jak to się nazywało. Jak się nazywa blok, którego nie da się niszczyć. Raft, barier, barier, barier. Mam barier, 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 o. Coś ty zrobił?
Oj.
Ale się nie da wychodzić z tego spawna, ty jesteś jakimś kretynem.
Źle to zrobi- Źle to zrobiłem, nie chciałem tego. Chciałem, żeby wiesz, cała tutaj mapa była.
Undo, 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 undo. No właśnie, undo, undo, undo.
Więc zrobiłem błąd.
No to, że patrz, to wystarczy zrobić w łatwy sposób.
Właśnie w tym problem, że tego się nie da chyba.
Da się wszystko.
E, aha, oni nie mogą przez to przechodzić.
No.
A no to zniszcz to.
No ale to nie ma w sumie sensu, bo jakby wiem, że istnieje takie coś jak ochrona spawnu, ale... Aha. Dobra, kończę tego live.